Witajcie, chciałabym Wam przedstawić technikę włosa, a właściwie układ włosa, który stosuję w swojej pracy od wielu lat. Jest to metoda, którą nauczyłam się około 6 lat temu w Guangzhou w Chinach w siedzibie Goochie i stosuję ją po dziś dzień, zarówno w metodzie microblading, jak również w metodzie włosa maszynowo. Pokażę Wam kilka zasad i kilka jakby rzeczy, które wniosłam właśnie w swoją pracę. I mimo że te brwi wyglądają nieco inaczej, to zastosowany tutaj został podobny system układu włosa. Jedyne, co powoduje, że te brwi są od siebie inne, to to, że ten łuk jednej i drugiej brwi jest nieco inny, natomiast schemat został jakby użyty ten sam. On się po prostu nieco różni w momencie, kiedy mamy inny kształt, inną długość, szerokość i szczyt właśnie brwi. Natomiast zasady są właściwie tutaj zachowane takie same. Zwróćcie uwagę, że wykonałam tutaj te włosy poprzez wykonywanie włosków w różnym kolorze, dlatego że chciałam tutaj oddzielić etapy wykonywania tych włosów, tak żeby łatwiej było Wam się ich nauczyć, tak żeby łatwiej było Wam je zapamiętać. I moi drodzy, ponieważ tutaj wykonałam takie dwie brwi za pośrednictwem właśnie różnych kolorów, to zwróćcie uwagę, że jest tu kolor czerwony i ten kolor czerwony to jest stelaż tak zwany, czyli wykonanie właśnie pierwszych włosków i następnie ten stelaż zostaje wypełniony kolejnymi włosami. Czyli w pierwszej kolejności użyto tutaj zarówno jak tu, jak i tu kolor czerwony, czyli wykonany został stelaż. Następnie kolorem zielonym wykonałam tak zwaną translację, czyli łączenie ze sobą włosków w linii dolnej z górną i za chwileczkę też Wam się wszystko rozjaśnię, krok po kroku będę rysowała dla Was taką brew. Następnie kolorem ciemnym, tutaj akurat kredka w kolorze takim grafitowym, czarnym, to są włoski wypełniające. I tak naprawdę zwróćcie uwagę, że włoski, zarówno te, które idą od dołu do góry, jak również te, które są spadające, kładą się, przyklejają się do siebie, robią złudzenie, tak jak faktycznie w brwi naturalnej, robią wrażenie włosków przytulonych, takich, które kładą się na siebie. Natomiast bardzo istotna zasada, zarówno w metodzie microbladingu, jak i metodzie włosa maszynowo, włosków ze sobą nie krzyżujemy, to ma być tylko pozorne wrażenie, że one się ze sobą krzyżują, czy opierają jeden na drugi. Pamiętajcie, że włoski po wygojeniu zawsze są nieco grubsze, bardziej rozmyte w skórze, w związku z tym staramy się, żeby te włosy były w nieco nieco jakby rozluźnione, żeby były odległości między nimi zachowane, a tylko pozornie wrażenie jest, że one dotykają się czy krzyżują się. Zwróćcie też uwagę, że tutaj w tych górnych częściach łuku również jest tak, że jest większy luz między tymi włosami, z tego względu, że w tych obszarach oczywiście mamy większą predyspozycję do tego, że te włosy zlewają się ze sobą w tak zwane kleksy, pojawiają się plamy, włos wygląda, jakby był namalowany długopisem, dlatego tutaj musicie pamiętać o większych przestrzeniach. Poza tym naturalnie, jak spojrzycie na łuk brwiowy, to w tych obszarach jest tak, że mamy taki efekt lekkości, natomiast takie największe skumulowanie się, sklejenie i największa intensywność koloru powinna znajdować się mniej więcej w tej części środkowej brwi, czyli tutaj i tutaj. Także pamiętajcie, żeby ten układ hiperrealistyczny zachować. Dodatkowo możecie między włoski dodać klientkom cień i tutaj to zostawiam Waszej inwencji twórczej. Czasami jest tak, że bardziej zaznaczamy tą dolną linię, czasami jest tak, że wypełniamy ten środek. Pierwsza sprawa to, w jaki sposób rysujemy włosy. Włoski mamy takie, które rosną do góry i ważne, żeby one nie były sztywnymi kreskami. Musimy za każdym razem włoska ciągnąć w ten sposób, żeby był lekko zaoblony. Mamy włoski rosnące do góry. Pamiętajcie, że będziecie rysować stelaż, w związku z tym rysujecie włosy, które muszą mieć między sobą przestrzeń. Taką przestrzeń, żeby można było pomiędzy nie włożyć kolejne włosy. Tak rysujemy włosy właśnie rosnące do góry. W momencie, kiedy będziecie zapełniać przestrzenie pomiędzy nimi, w zależności od tego, jak naturalny włos rośnie, będziecie dokładać kolejne włoski, tak by wyglądały bardzo naturalnie i żeby wyglądały w ten sposób, że zagęszczają tutaj to przestrzenie, czyli nie mogą one być jak od linijki odrysowane jedna przy drugim, tylko musicie tutaj zachować taką zasadę, że jeżeli macie przestrzeń pomiędzy jednym a drugim włosem, to później wkładacie włoska, który jest przytulony do jednego z tych włosów i wychodzi w ten sposób. Kolejny włos, który rysujecie, to tutaj możecie włożyć na takiej zasadzie, że wyrasta on pojedynczy i jest nieco krótszy. Inny sposób na wypełnianie tych przestrzeni to jest tworzenie włosków, które przytulają się do kolejnego włosa. I też tutaj wypełniacie przestrzeń pomiędzy nimi. To będą włoski rosnące do góry. Są też włoski, które rosną w dół. I tutaj z tym macie największy problem. Ja tutaj sobie obrócę kartkę. Ważne jest to, że jeżeli ćwiczycie, to pamiętajcie, że ta kartka, którą macie przed sobą, wyobraźcie sobie, że wy siedzicie przy klientce i w taki sposób siedzicie i w taki sposób rysujecie. Czyli nie może być tak, że wy macie kartkę przed sobą i staracie się rysować tutaj włoski rosnące w dół. Obróćcie kartkę, tak jakbyście przy klientce siedzieli przy fotelu. Włoski spadające w dół.
Ja nazywam je takimi dachówkami. To są włoski spadające w dół, czyli rysujemy jednego włoska. Jest on dość długi, nie jest mocno skręcony w dół, bo też często robicie takie, można powiedzieć, takie nawiasy, takie okrągłe, bardzo mocno spadające. W ten sposób przecież włosy nam nie rosną. I mniej więcej w połowie długości tego włosa wykonujecie kolejnego, który zaczyna się do niego przytulać, natomiast nie styka się z nim. Jest bardzo blisko, ale nie styka się. I wydłużamy nim tego włosa, który jest u góry. Ma to wyglądać w ten sposób, że jeden włos kładzie się na drugi. Dobrze. Mamy też coś takiego, co nazywam mostem, czyli translacja. Translacja będzie polegała na tym, że będziecie łączyć ze sobą włoski, które rosną do góry z włoskami spadającymi w dół, tak żeby się nie skrzyżowały, bo metoda microbladingu czy metoda włosa polega na tym, że nie możemy włosów ze sobą krzyżować. Czyli będziemy wykonywać tak zwane łączenie, translację w postaci mostu. I to wygląda w ten sposób. Za pomocą trzech kredek pokażę Wam, jak kolejno rysować włoski. Jako pierwszą użyjemy kredkę czerwoną i wykonamy tak zwany stelaż. Pierwsze trzy włosy, które wykonuję, to wykonuję z przodu, tak aby nakierować początek nasadę brwi, w zależności od tego, jak oczywiście rosną naturalnie klientce włoski. Czasami są one dość proste, czasami są zaokrąglone, czasami są dłuższe, czasami krótsze. Wszystko zależy oczywiście, jak naturalnie tej klientce rosną włosy. Na kartce oczywiście ćwiczy się troszkę inaczej, bo tutaj nie mamy nic, więc możemy sobie pofantazjować. W każdym razie wykonuję pierwsze trzy włosy i później przekładam to dokładnie to samo na drugą stronę, tak żeby zachować symetrię między jedną a drugą brwią. 1, 2, 3. Zwróćcie uwagę, że wykonałam taki, można powiedzieć, wachlarz. Ja to nazywam trawą, dlatego że przypomina mi to trawę, na którą dmucha wiatr. Są to takie włoski, które idą do góry, następnie zaczynają kłaść się na bok. Zwróćcie uwagę, że mniej więcej w środkowej części brwi jest miejsce, w którym dochodzi do translacji, czyli połączenia się włosów górnych z dolnymi. W związku z tym te pierwsze trzy włoski są dla nas odniesieniem do tego, że te włosy później będą spadały w dół. I co mam na myśli? Zobaczcie.
Zaczynam rysować włosy w taki sposób, żeby mieściły się tutaj już po tym trzecim włosku, w taki sposób, żeby mieściły się w połowie szerokości łuku. Pamiętajcie, że te włosy nie mogą być za krótkie, muszą być dosyć długie. Jeśli będziecie robić krótkie włosy, to potem będziecie mieli wrażenie, że to są takie patyki. A te wszystkie włoski muszą się ze sobą sklejać, muszą się ze sobą łączyć w taki sposób, żeby wyglądało, że opierają się włosy rosnące u góry, opierają się o te, które rosną od dołu w górę. I w ten sposób zaznaczyliśmy dolną linię brwi. W miejscu, w którym naturalnie zaczynają spadać włoski, bo każdemu z nas zaczynają spadać mniej więcej w jednej tutaj, w jednej trzeciej tej pierwszej części brwi, a czasami trochę dalej. Także patrzymy, jak to rośnie u naszej klientki. Tutaj oczywiście możemy sobie to dowolnie stworzyć. Zaczynają nam spadać włoski. I tutaj przekręcam sobie brew, tak jakbym siedziała z boku klientki, bo tutaj będę ciągnęła w dół te włosy. I zaczynamy. Na ramce, którą tutaj wcześniej rysujecie, włosek drugi w połowie długości tego pierwszego i przytula się do niego w taki sposób i wydłuża jego linię. Następnie rysujemy kolejne włoski w taki sposób, żebyśmy później nie musieli tutaj dodatkowych włosów wkładać, bo pamiętajcie o tym, że tutaj ta przestrzeń bardzo łatwo Wam się zlewa. Dlatego od razu robimy na tyle blisko te włoski, żeby nie było konieczności wkładania kolejnych. I nie za krótkie. I w ten sposób stworzyłam stelaż. Tak wygląda stelaż. Z reguły jest tak, że na tym etapie musimy to wszystko zmyć i nałożyć znieczulenie. W zależności od tego, jak pracujecie, jakim kolorem, czy na jakiej skórze, często jest tak, że te włoski musimy poprawiać. I to jest etap, który jest dla Was niezmiernie ważny, bo jeżeli ten stelaż nie będzie wyraźny, zgubicie kształt brwi. Dlatego zadbajcie o to, żeby te pierwsze włosy były wyraźne i żeby tego później kształtu nie stracić. Dlatego w następnym etapie, po stworzeniu stelażu, robię tak zwany most, czyli translację, połączenie włosków, które rosną w dół z włoskami, które rosną do góry. Dlaczego to robię? Dlatego, że w momencie, kiedy tego nie zrobicie, to macie problem z połączeniem tutaj właśnie w tym miejscu i zaczynają się problemy z krzyżowaniem włosów. Dlatego zrobimy to od razu. Czyli szukam sobie przestrzeni najdłuższej, gdzie mogę tą translację włożyć. Pamiętajcie, że translacja to był ten taki most, coś, co przypominało nam tęczę. I tutaj patrzymy, o, w tym miejscu znajduje się miejsce, gdzie włożę tak zwany most.
I robię to w ten sposób. I tym sposobem połączyłam górę z dołem i nie mam już później problemu, że powstaje mi tutaj dziura albo włosy krzyżują się. W następnej kolejności wypełniam przestrzenie po kolei, które mi się tutaj pokazały i wkładam tak zwane, ja to nazywam półmosty. Czasami zmieszczą się nam dwa, czasami jeden włosek, czasami półtora. Pamiętajcie, że włosy nie mogą się ze sobą krzyżować, ale też nie mogą powstawać tutaj dziury. To wszystko musi się ładnie wypełnić. Następnie zapełniamy przestrzenie tutaj, by nie zgubić kształtu brwi. Na tym etapie musicie też zadbać o to, żeby te włoski były tak samo wyraźne jak pozostałe. Czyli jeżeli robicie kolejne te włosy, to poprawiajcie je od razu. Ostatnim etapem jest wypełnianie pustych przestrzeni lub wydłużanie włosów, które wyszły nam za krótkie. I to zrobię ostatnim kolorem. To już jest taki ostatni element układanki, czyli wypełniamy przestrzenie, wypełniamy puste pola w taki sposób, żeby nam tu nie zostały ubytki i żeby klientka nam nie powiedziała, że ona ma dziury. Czasami tylko niektóre włoski wydłużamy. I w ten sposób powstał nam hiperrealistyczny włos, który zbudował nam brew od zera. Oczywiście możecie te przestrzenie później zapudrować. Bardzo często to pudrowanie jest tutaj, w tym miejscu. Tak, żeby właśnie wydawało się, że te włoski tutaj się wszystkie do siebie przytuliły, wypełniły. Także zachęcam do ćwiczeń, zachęcam do pracy. Do zobaczenia.